Hej, witajcie na kanale Hoziki. I przepraszamy, że tak z blatu od razu, ale dzisiaj będzie takie małe DIY, czyli ciasteczka dla koni. Będą dwa rodzaje, jedno musli, tak to nazwaliśmy, można tak powiedzieć, a drugie warzywno-owocowe.
Takie jakby zwykłe.
No zwykłe. No, więc zaczynamy.
Co będzie nam potrzebne? Będą nam potrzebne płatki owsiane, tylko nie błyskawiczne, bo one są już przetworzone i będzie nam właściwie, nie wiem, trudniej, po prostu będą gorsze. Mąka pełnoziarnista.
Marchewki. <laughs> Jeszcze zobaczymy ile, bo nie wiem, ile będzie naszych ciasteczek.
Jabłka. I opcjonalnie banany. Olej, tam będą jedna łyżka, dwie łyżki. A także miód zamiast cukru. To tyle, jeśli chodzi o składniki do warzywno-owocowych. Jeszcze będzie nam potrzebna miska, tarka, nożyk, obieraczka, no i łyżeczka do odmierzania miodu i oleju. No i jeszcze piekarnik. No a to chyba oczywiste.
A także zlew do umycia rąk i warzyw.
Niestety nie mieliśmy wody w butelce, ale będzie nam jeszcze potrzebna woda. No. Jeśli chodzi o bazę ciasteczek musli, jest taka sama jak baza ciasteczek warzywno-owocowych.
Nasze ciasteczka musli będą składały się z orzechów włoskich, orzechów laskowych, migdałów, słonecznika i chipsów bananowych, czyli suszonego banana. Ale można dodać jeszcze orzechy arachidowe, ziarna dyni i rodzynki wedle gustu.
A także możemy dodać jakieś warzywa lub owoce.
Damy dobry przykład i umyjemy ręce na naszym filmie, więc... Okej, starczy.
Zaczynamy od owocowo-warzywnych.
Wsypujemy płateczki. Całą paczkę. O tak, oczywiście można mniej, wedle uznania.
Jabłuszko trzemy na tych większych oczkach. Marcheweczkę też trzemy na tych większych oczkach. Jabłuszko wsypujemy do naszych płatków, właściwie tak wlewamy. Razem z całymi sokami, które zostały na talerzu, bo to nam zlepi nasze płatki. I wsypujemy tak samo marcheweczkę. Bosko.
Oj, mieszaj, aj, aj, dokładnie mieszaj, oj, mieszaj, aj, aj. Idziemy w dobrym kierunku, idziemy w dobrym kierunku. Yeah, man, idziemy w dobrym kierunku.
Dajemy bananka. <laughs> No, rozgniatamy go razem z jabłkami i marchewką. Jak już Zosia będzie mieszać, to ja w tym czasie powiem, ile daliśmy czego. Na pół kilograma, na 500 gram, czyli pół kilograma płatków owsianych daliśmy dwie duże, naprawdę duże marchewki i 3,5 jabłka.
4.
No i 1,5 banana. No i teraz mieszamy. Jak widzicie, to już nie będzie nam potrzebne dużo wody, ponieważ jabłka dużo puściły i to ciasto, znaczy, no to już jest klejące.
Dajemy mąkę. 3/4 szklanki, tak około. I mieszamy. I znowu mieszamy. Na jedną szklankę otrębów dajemy jedną, no tak niecałą jedną szklankę mąki.
Dwie łyżeczki miodu. Jedno, cieknie. I druga. No daj szybko.
I łyżeczkę oleju. Tak na oko łyżeczkę dajemy. Okej.
Ciasteczka już poukładaliśmy po części i nie dodaliśmy tutaj ani trochę wody, ponieważ już były same sklejone dzięki soku jabłkowego i miodu, więc no.
A piekarnik nastawiłam na 3D gorące powietrze, ponieważ nie będziemy tutaj nic piec, tylko suszyć. Na 200 stopni już jest nagrzany, czeka na przyjęcie ciasteczek.
W tej misce już zrobiliśmy bazę. Tym razem daliśmy niepełną paczkę płatków tych owsianych, ponieważ już nam trochę tamtych za dużo wyszło. Oleju i miodu też według tamtych, czyli łyżeczkę miodu i łyżeczkę oleju. No i szklankę mąki.
Dam pół, takie niepełne pół szklanki pokruszonych bananów, bo te banany są w całości, więc ja je trochę pokruszyłam. Ręką wystarczy pokruszyć. Trochę rozgniecionych orzechów laskowych i włoskich. Tak na oko, no tak i rozgnieść je. Stop. Taką niedużą garstkę słonecznika łuskanego i taką samą garstkę pokruszonych płatków migdałów. Zdecydowaliśmy się na pół banana. I tak na oko mniej więcej jedną szklankę wody. Na jedną szklankę płatków owsianych.
I tutaj nasze ciasteczka już się pieką. To są dwie blachy warzywno-owocowych, z czego zostało nam jeszcze trochę ciasta. Także jak chcecie mieć tylko jedną blachę, to mniej więcej pół paczki, tak mi się wydaje. Zmniejszyłyśmy do 120 stopni Celsjusza po około 15-10 minutach, żeby teraz się bardziej w środku wysuszyły.
Łącznie piekliśmy, bardziej suszyliśmy je przez pół godziny.
Więcej.
Na początku na 200 stopni nastawiliśmy piekarnik, a później no, przez jakieś 10 minut, a później na 120. I to by było w sumie na tyle. Tak samo pieczymy oczywiście musli. No i mam nadzieję, że Wam się ten filmik podobał. Jeżeli chcecie więcej jakichś DIY, to piszcie na dole. I smacznego, bo oczywiście są też jadalne dla ludzi. Do zobaczenia.